Obecność generała Dąbrowskiego w Winnej Górze jest oczywista ze względów historycznych. To te dobra otrzymał od Napoleona Dąbrowski. Tu spędził ostatnie lata swojego życia i tutaj zmarł, jest pochowany. Skąd wobec tego pomysł Winnej Góry jako miejsca na szlaku pracy organicznej? Po pierwsze, Pałac Generała Dąbrowskiego w Winnej Górze koordynuje pracę Szlaku Pracy Organicznej, a tworząc tę instytucję, pomysłem na jej działalność było połączenie opowieści o dwóch rodzajach dochodzenia do niepodległości Polski po rozbiorach. Generał Dąbrowski uosabia tę drogę militarną, natomiast organicznicy uosabiają tę drogę pokojową i taką, powiedzmy, rozwoju społecznego, ekonomicznego, cywilizacyjnego.
Pałac oprócz tego, że spaja całą działalność szlaku i organizuje regularne spotkania społeczności szlaku, wszystkich partnerek i partnerów i też odpowiada za tą promocję, rozwój i całą identyfikację wizualną, to organizuje też wydarzenia różnego typu kulturalne, które odnoszą się do dziedzictwa wielkopolskiej pracy u podstaw i też pokazują je we współczesnych kontekstach.
Na tej wystawie oczywiście są eksponaty, których nie wolno dotykać, bo są one depozytami z różnych muzeów, ale to jest też już taki przedsmak tego, co, co czeka publiczność w pałacu już po odnowieniu, czyli uczymy się przez doświadczenie. Nie przez szkło gabloty, tylko przez to, że możemy dotknąć, spróbować, powąchać, posmakować, może wystrzelić, może pobić się na szable. Doświadczenie jest tutaj jakby kluczowe w, w tym procesie przekazywania wiedzy. Jedną z historii, jaką opowiemy również na nowej wystawie w pałacu, jest zaangażowanie Legionów Dąbrowskiego w tłumienie buntów na Haiti. Wątek mało znany w Polsce, a bardzo ciekawy, ponieważ Napoleon wysłał tam legionistów Dąbrowskiego po to, żeby stłumili bunt niepodległościowy Haitańczyków, ale z czasem Polacy, sami zresztą walcząc o swoją niepodległość, przeszli na stronę buntowników. Do dzisiaj na Haiti można spotkać mieszkańców noszących polskie nazwiska i to są właśnie potomkowie legionistów Dąbrowskiego.
Zakładam, że moje nazwisko jest wam dobrze znane. Mazurek Dąbrowskiego. Któż go nie zna? Miło mi, że pieśń napisana na moją prośbę przez Józefa Wybickiego stała się hymnem narodowym Polski.
Śpiewamy Marsz, Marsz Dąbrowski.
Ale w gruncie rzeczy to niewiele o tej postaci wiadomo. Prawie nikt nie wie, gdzie Dąbrowski spoczywa i gdzie się urodził, więc jest to postać, której nazwisko znają wszyscy Polacy, którzy już potrafią wyśpiewać hymn, natomiast nie za bardzo wiedzą, dlaczego on jest bohaterem naszego hymnu, co takiego zrobił dla Polski, że, że zasłużył sobie na takie miejsce.
Mam jednak wrażenie, że za bardzo mnie nie znacie. Oto twórca Legionów Polskich we Włoszech.
Dąbrowski przede wszystkim był znakomitym dyplomatą. Potrafił świetnie się odnajdywać w bardzo wówczas dynamicznych sytuacjach historycznych. Więc pamiętajmy, że zaczynał jako oficer pruski, stał się w końcu generałem Napoleona, w którym to widział oczywiście, jak wielu wówczas Polaków, nazwijmy to zbawcę i kogoś, kto podaruje nam państwo, co zresztą w jakiejś tam formie się wydarzyło. Jest pośród tych bohaterów walki militarnej o niepodległą Polskę jednym z najważniejszych. Właściwie obok Kościuszki chyba jednym z dwóch najważniejszych. Stąd też, ponieważ Polacy są bardzo przywiązani do świętowania swojej niepodległości odzyskanej w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym, trudno jest pomijać generała w tej historii, w tej opowieści. Mamy czas tuż po okupacji, kiedy do Pałacu Winnogórskiego wprowadzają się okoliczni mieszkańcy. Zaczynają tutaj żyć życiem, no, nie pałacowym, ale takim, jakie znali. Pałac obrasta dookoła drewnianymi szopami, popada w ruinę. I mamy początek lat sześćdziesiątych. Z wizytą do Winnej Góry przybywa premier Cyrankiewicz i ambasador Francji. I ambasador Francji zażyczył sobie wyjazdu do Winnej Góry po to, żeby złożyć kwiaty na grobie generała Dąbrowskiego, bo to jest również francuski bohater wojenny. Zresztą jeden z trzech Polaków wymienionych na łuku triumfalnym w Paryżu. No i przybyli tutaj z, z kwiatami do grobu i tak wychodząc z kościoła nieśmiało ambasador zerkał w stronę pałacu i z taką dezaprobatą na jego stan powiedział do premiera Cyrankiewicza: Panie premierze, my we Francji pamiątek po naszych bohaterach tak nie traktujemy. Należy podkreślić, że jesteśmy w instytucji samorządu województwa wielkopolskiego i to też ten samorząd jest inicjatorem utworzenia Szlaku Pracy Organicznej jako zespołu miejsc, w których opowiada się o tym w gruncie rzeczy mało znanym w, w Polsce dziedzictwie dochodzenia do społeczeństwa obywatelskiego, a więc również odzyskania niepodległości, oczywiście ostatecznie w czynie zbrojnym, jakim było Powstanie Wielkopolskie.